Wasze czyste są, że choć serce pełne wiary jest, jeden z was mnie wyda, jeden z was wyda mnie. Zaprawdę powiadam wam, że choć nogi wasze czyste są, że choć serce pełne wiary jest, jeden z was mnie wyda, jeden z was wyda mnie.
Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Sługa nie jest mniejszy od swego pana. Zaprawdę powiadam wam, który z was chciałby być największy, niech będzie najmłodszy, a przełożony jak sługa. Gorąco pragnąłem spożyć z wami wieczerzę na dzień przed Paschą, gdyż jutro nie będzie mnie pośród was. Oto nadeszła moja godzina i jeden z was wydał mnie w ręce nieprzyjaciół.
Panie, kto to jest? O kim mówisz?
Przyjaciel, który je mój chleb. Ten, z którym zanurzę kawałek w naczyniu. Ten mnie zamierza wydać.
Panie, czy to ja? Czy to ja?
Co masz czynić? Czyń czym prędzej. Wszystko, co robię, robię po to, byście się umocnili w godzinie próby, która jest tak blisko. Oto czynię wszystko nowe. Bierzcie i jedzcie. To jest ciało moje, które za was i za wielu będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę.
Bierzcie i pijcie z tego wszyscy. To jest kielich krwi mojej, która za was będzie wylana. To czyńcie na moją pamiątkę. Wkrótce was zostawię. Chciałbym, abyście się miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Potem ludzie poznają, żeście moimi uczniami.
Panie, dokąd idziesz?
Idę przygotować wam miejsce.
Zostań z nami, Panie.
Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Nie znamy drogi.
Tomaszu, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Niech się nie trwoży wasze serce ani nie lęka. Nie zwątpcie w żadną z tych prawd.
Panie, życie moje oddam za Ciebie.
Piotrze, Piotrze, uderzony będzie pasterz, a owce jego się rozproszą.
Piotrze, powiadam ci, jeszcze tej nocy, nim kogut zapieje, ty się trzy razy mnie zaprzesz.
Panie, nie mów tak! Nigdy się Ciebie nie zaprę!
Jeszcze tej nocy będę błagał Ojca mego, aby umocnił każdego z was.
Panie, Panie, naucz nas, jak za głosem Twoim iść. Promyk wiary rozpal w nas, apostołem pomóż być. Panie, Panie, naucz nas, jak za głosem Twoim iść. Promyk wiary rozpal w nas, apostołem pomóż być.
Piotrze, Janie, Jakubie, czuwajcie ze mną i módlcie się.
Panie, co ci jest?
Smutna jest dusza moja aż do śmierci. Czuwajcie i módlcie się. Módlcie się ze mną.
Możesz na nas liczyć, Panie.
Ojcze, Ojcze, nadeszła moja godzina. Ojcze, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Oddal ode mnie ten kielich goryczy. Ojcze! Nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Piotrze, Piotrze, czyż nie mogliście czuwać ze mną choćby przez godzinę? Czuwajcie, czuwajcie i módlcie się, byście nie ulegli pokusie. Ojcze, Ojcze mój, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Oddal ode mnie ten kielich. Ojcze mój.
Jeżeli nie może mnie ominąć ten kielich, wypiję go. Ojcze, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Piotrze, Piotrze, wstańcie. Oto nadchodzi godzina, kiedy się rozproszycie, a mnie, mnie zostawicie samego. Syn Człowieczy zostanie wydany w ręce grzeszników. Blisko jest mój zdrajca. Kogo szukacie?
Jezusa z Nazaretu!
Ja jestem!
Bądź pozdrowiony, mistrzu!
Judaszu, Judaszu, pocałunkiem zdradzasz Syna Człowieczego. Pytałem was, kogo szukacie?
Jezusa z Nazaretu!
Mówiłem, ja nim jestem. Jeśli zatem mnie szukacie, pozwólcie innym odejść w pokoju.
Brać go!
Piotrze, kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Brać go! Dlaczego występujecie przeciwko mnie z kijami i mieczami? Ja mnie nauczałem przed światem! Dlaczego wtedy mnie nie pojmaliście?
Jak to się mogło stać? Złapali naszego mistrza!
Aresztowali go!
Bracia, co my teraz zrobimy? Musimy się gdzieś ukryć.
Złapią nas, skażą razem z nim. Musimy uciekać.
Nie, bracia. Będziemy o nim świadczyć. Powiemy prawdę.
Tak,
Nas uczy.
Czy ja cię nie widziałem w ogrodzie, kiedy aresztowali tego człowieka? Czy ty nie jesteś jednym z jego uczniów?
Nie znam go. O kim ty mówisz w ogóle?
Jestem pewna, że jesteś uczniem Jezusa. Dlaczego temu zaprzeczasz?
Nie jestem uczniem tego człowieka. Nie znam go.
Byłeś z nim.
Z pewnością jesteś jednym z jego uczniów.
Nigdy nie widziałem.
On jest Galilejczykiem. Twoja mowa cię zdradza.
Przysięgam.
Ty też mówisz jak Galilejczyk!
Przysięgam. Nie znam tego człowieka. Panie mój, mistrzu, rabbi, zawiodłem się. Mistrzu, panie, panie.
Piotrze, co ci jest? Piotrze, Piotrze, Piotrze,
Matko, nie jestem godzien mówić z tobą. Zdradziłem, zdradziłem twojego syna. On, on mi zaufał. On mnie wybrał. On na mnie zamierzał oprzeć swój kościół i, i co? Matko, zdradziłem go, zawiodłem, nie jestem godzien być jego uczniem. Matko, błagaj mnie, błagaj go za mną, matko, błagaj.
Piotrze, Piotrze, ufaj, ufaj. Pan zna nasze wszystkie czyny i słabości. Jeśli jednak prawdziwie zaufamy, Bóg wyprowadzi nas z grzechu i uwolni od potępienia. Kto ufa, prawdziwie odniesie zwycięstwo. Pamiętasz, powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy umęczeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. On czeka na ciebie, Piotr.